Czuję, co się święci.
Co?
Opętał ich zły duch.
O!
Dam głowę, że w tym naszym trio zostanie tylko dwóch. Ta noc karesom sprzyja, miłosny tchnęła czar. W tej sytuacji romantycznej, co będzie strach się bać.
Miłość rośnie wokół nas, spokojną, jasną noc. Nareszcie świat zaczyna w zgodzie żyć, magiczną czując moc.
Jak mam jej wyznać miłość, jak wytłumaczyć mam, kim jestem, co się stało, nie wiem. Co robić, nie wiem sam.
Jest tak zamknięty w sobie, lecz nie uwierzę, że nie będzie królem, skoro ma królewski ton i gest. Miłość rośnie wokół nas, spokojną, jasną noc. Nareszcie świat zaczyna w zgodzie żyć, magiczną czując moc. Miłość rośnie wokół nas, jej zapach jest już tuż. Kochać to, pokonać troski swe, przetrwać pośród burz.
Jeżeli on zakocha się, nasze sielskie dni
Odchodzą w dal i nie ma rady, już po nich czas na łzy.